Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony tutaj i w waszych sercach. Kolejna audycja w ramach naszego kanału internetowego Któż jak Bóg na serwisie YouTube. Dziękujemy, że jesteście z nami, że się nie zniechęcacie i że macie otwarte serca na wiedzę o tym, co święte. O aniołach mówimy nieustannie, ale o aniołach nigdy dość. Pamiętam, jak Ojciec Święty Jan Paweł II przyjechał do Polski i niespodziewanie odwiedził Tyniec. Wśród tych, którzy go witali, a był w Papa Mobile, był słynny biblista, który napisał wiele książek. To ojciec Augustyn Jankowski. Jan Paweł II traktował go jako przyjaciela i kiedy go zobaczył, powiedział: o czym teraz piszesz? Odpowiedział: o aniołach. Jan Paweł II chwilę się zamyślił i powiedział: przyda się, przyda się. O aniołach warto mówić nieustannie, zawsze się przyda, bo oni nie są postaciami z bajki, ale są kimś realnym, kimś, kto nam towarzyszy w życiu, kogo warto poznawać i z kim warto się przyjaźnić. Człowiek otrzymał od Pana Boga wiele darów. Jednym z nich są ręce. Człowiek ma dwie ręce. Jedną do dawania, a drugą do brania. Trzeba umieć coś ofiarować, ale i z wdzięcznością przyjąć dar przekazany przez innych. Ręce to także palce. Palców mamy 10. Jak mówią nie tylko teologowie, 10, bo jest 10 przykazań Bożych. Każdy palec przypomina o innym. Na naszych dłoniach znajdujemy też unikalny układ odcisków palców. One świadczą o naszej wyjątkowości, niepowtarzalności. Pan Bóg nie dokonuje produkcji seryjnej. Każdego stwarza z osobna, każdy jest jedyny, niepowtarzalny, wyjątkowy. Nie ma drugiego takiego jak ty. I Pan Bóg tak cię kocha. Jakbyś był jedynym człowiekiem na tej ziemi, to za ciebie umarłby na drzewie krzyża. Rąk używamy nieustannie do mycia i do picia, do golenia w łazience, a widać, że się rano goliłem, i do pielenia w ogródku, a w kościele do modlenia.
Idąc na operację, pytamy o nazwisko lekarza, który będzie nas operował. Nazwisko chirurga, czasem nawet anestezjologa. Dlaczego? Bo chcemy podczas zabiegu być w dobrych rękach. Dlaczego tak dużo mówię o rękach? Bo aniołowie przedstawiani są przez niektórych z ojców Kościoła jako ręce Pana Boga, Jego ramiona wyciągnięte do człowieka z wielką troską i czułością. Mówimy nieraz o ręce opatrzności. Zresztą słowo ręka pada w Piśmie Świętym 1500 razy. Ale opatrzność kojarzy się z aniołami. Aniołem opatrznościowym jest ktoś, kto nam przychodzi z pomocą. A zatem przy pomocy rąk, czyli aniołów, Pan Bóg nas chce chronić, trzymać w swoich dłoniach, przyciągać do swojego serca. Jest wielu ludzi, którzy dzięki doświadczeniu pomocy aniołów odnaleźli kochającego Boga. Pamiętam przed laty, chyba 8 lat temu, w naszej parafii, michalickiej parafii pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Aniołów na Bemowie w Warszawie odbywało się nawiedzenie figury świętego Michała Archanioła. Było tyle ludzi, bo przyjeżdżali z całej Warszawy i okolic, że trzeba było prawie pół godziny stać w kolejce, żeby chociaż na chwilę podejść do figury, popatrzeć świętemu Michałowi w oczy, dotknąć tej figury. I oto w tej kolejce pojawił się pewien człowiek. Usłyszał, że jest piękna figura na Bemowie. Przyszedł, bo lubił to, co piękne. Stanął w kolejce, był cierpliwy. Ksiądz w tym czasie od ambony prowadził modlitwę. Kiedy ten człowiek zbliżył się do figury, nie tylko popatrzył, ale zdobył się na jakieś modlitewne westchnienie. I na tym się skończyło. Wcale nie był praktykującym czy gorliwym katolikiem. Ale okazało się, że to spotkanie wywarło na nim takie ślady, że postanowił po kilku dniach wrócić do świątyni. Figury już nie było, ale były konfesjonały, a w nich księża, którzy słuchali spowiedzi. I to była droga jego powrotu do kochającego Boga. I tak działają aniołowie.
Oni nigdy nie koncentrują uwagi na sobie, zawsze kierują nas ku komuś, kto ich stworzył. Są posłańcami od kochającego Boga. Dlatego zachęcam Cię, abyś dostrzegł dzisiaj i w całej swojej historii życia te ręce opatrzności w postaci czystych duchów zwanych aniołami, abyś im się powierzył. Może zagubiłeś drogę do Jezusa, może osłabła Twoja wiara w Jego działanie. Poproś Michała, Gabriela, Rafała, swojego anioła stróża, aby byli rękoma kochającego Boga, aby Cię dotknęli i przyciągnęli do Jezusa, abyś Go na nowo zaprosił do swojego serca poprzez święte sakramenty. Spróbuj, naprawdę warto. Zakończę modlitwą i błogosławieństwem. Święci aniołowie, Gabrielu, Rafale, Michale, aniołowie, stróżowie, wierzymy, że jesteście wyciągniętymi do człowieka rękoma kochającego Boga. Przyciągnijcie nas ku Niemu. Sprawdźcie, abyśmy byli posłuszni waszemu działaniu. Dajcie nam poznać tego, który nas kocha, za nas umarł, zmartwychwstał i jest tuż obok. Módlcie się za nami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Zapraszam na kolejne spotkanie. Któż jak Bóg?